Zlatan! Wszystko gra?
Zostań tam! Poluję na zielonego świrusa.
Ślimak!
Tak, zgadłeś, to ślimak.
Nie, za tobą!
Au, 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 zostaw mi kucyka!
Zlatan!
Ludzie go kochają, tak jak mój talent i luk! Dość! Nie, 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 nie! Puszczaj! Co? Co się dzieje? A, nie, to był mój nowy strój. A, moje skarpetusie!
Nie!
Co tu się stało?
Eee, taki no wypadek był.
A?
O!
Jakie wypadki robią takie dziury?
Jakie? Takie, w których Zlatan mutuje!